Od wyłączania prądu w całym mieście, aby potajemnie spotykać się ze swoją dziewczyną, po krojenie ogórka a'la influencerka. Zapraszam Was na kolejne zestawienie 10 najciekawszych newsów tygodnia. Numer 10. Pewien elektryk z Indii rzekomo odłączał od prądu całą swoją wioskę za każdym razem, kiedy chciał spotkać się ze swoją sekretną dziewczyną. Rzecz działa się od tygodni, dopóki mieszkańcy badający sprawę nie zdali sobie sprawy, że zawsze kiedy gaśnie światło, para, której za dnia nigdy nikt nie widywał razem, przesiadywała po ciemku na szkolnym dziedzińcu. Za swój uczynek mężczyzna otrzymał chyba najsurowszą karę z możliwych. Musiał poślubić dziewczynę. Numer 9. Pamiętacie, kiedy w marcu 2021 roku Tajwańczycy dodawali do swojego imienia i nazwiska słowo łosoś, aby załapać się na darmowe sushi w jednej z restauracji? Otóż okazuje się, że wielu z nich, mimo że tajwańskie prawo zezwala na aż trzykrotną zmianę nazwy bez podania przyczyny, pozostało łososiami aż do dziś. Między innymi student o imieniu Łososiowy Sen, który chcąc zmienić je z powrotem na swoje oryginalne Truong, dowiedział się, że nie może tego zrobić, ponieważ kiedy był dzieckiem, jego rodzice zmienili mu imię już dwa razy. Jeśli przepisy nie ulegną zmianie, mężczyzna już do końca życia będzie musiał przedstawiać się jako łososiowy sen. Numer 8. Na stację kolejową w japońskiej miejscowości Sendai została wezwana policja po tym, jak jedna z pasażerek doniosła, że po stacji przechadza się mężczyzna z nożem. Jako że japońska policja się nie cacka, na stację wysłano od razu kilkudziesięciu funkcjonariuszy. Jednak jakież musiało być ich zdziwienie, kiedy rzekomy nóż czy inne ostrze ostatecznie okazało się tylko starym telefonem z klapką. Także pamiętajcie, jeśli chcecie wyglądać groźnie, pomyślcie nad starą Motorolą. Numer 7. Biuro podróży Ancient Mysteries Cruise wypuściło ostatnio nietypową ofertę rejsu z Nowego Jorku na Bermudy. Tak, te od Trójkąta Bermudzkiego, znanego z wielu niewyjaśnionych zaginięć statków oraz samolotów. Jak zachęca biuro w swojej ofercie, nie przejmuj się, jeśli twój statek zniknie w Trójkącie Bermudzkim. W przypadku zniknięcia dajemy ci 100% gwarancję zwrotu poniesionych kosztów. Numer 6. Kultowy serial The Office doczeka się swojej pierwszej arabskiej wersji. Za produkcję odpowiedzialna będzie Arabia Saudyjska, mistrz świata w łamaniu wolności słowa oraz praw człowieka, a w szczególności kobiet. Internauci już prześcigają się w domysłach, jak serial będzie wyglądać. Pamela spojrzała na mnie bez mojej zgody, więc poleciłem, aby rzucić ją lwom na pożarcie. Od przyszłego tygodnia zastąpi ją Ania. Numer 5. Amerykański hipermarket Walmart przeprasza, że z okazji obchodzonego 10 czerwca Dnia Wyzwolenia wypuścił lody o smaku tegoż właśnie święta. W dodatku w afrykańskich barwach. Wiele osób oskarżyło firmę o robienie biznesu na tak ważnym dla Ameryki dniu upamiętniającym koniec niewolnictwa. No cóż, przynajmniej dobrze, że lody są o smaku sernika, a nie na przykład arbuza. Numer 4. Jeden z klientów kawiarni we Florencji zadzwonił na policję, ponieważ kawa była za droga. Kiedy na paragonie zobaczył kwotę 2 euro za espresso, podczas gdy w większości miejsc we Włoszech cena ta rzekomo nie przekracza 1 euro, włoski Janusz żądny zemsty wezwał więc policję, twierdząc, że kiedy zamawiał kawę, barista nie poinformował go, że ta jest taka droga. Cena espresso nie widniała ponadto na tablicy. To czemu w ogóle zamawiał coś, czego ceny nie znał? Co jeszcze bardziej absurdalne, policja przyznała mu rację i wlepiła właścicielowi kawiarni aż 1000 euro kary. Numer 3. Z chamskim klientem nie cackał się Conor Callant, właściciel pizzerii w brytyjskim mieście York, którego jeden klient poskarżył się, że nie otrzymał zamówionej pizzy. Co zrobił właściciel? Osobiście pojechał do domu cebulaka, aby zrobić rozeznanie w jego śmieciach. Tam odkrył nic innego jak opakowanie po zjedzonej pizzy. Jego pizzy. Przestraszony odpowiedzialności cebulak już na następny dzień wysłał pizzerii list z przeprosinami na aż 750 słów. Numer 2. Celebrytka Kendall Jenner stała się ostatnio obiektem żartów, jak bardzo bogaci ludzie odklejeni są od rzeczywistości, po tym jak w jednym z odcinków z kamerą u Kardashianów okazało się, że kompletnie nie radzi sobie z krojeniem ogórka. Celebrytka najpierw kroiła go, jakby grała na jakimś instrumencie smyczkowym, a następnie o mało co nie straciła palca. Widać, że najprawdopodobniej robiła to pierwszy raz w swoim życiu, bo dotychczas robił to zatrudniony w rodzinie kucharz. Numer 1. Według najnowszych badań przeprowadzonych przez firmę YouGov, aż 6% Amerykanów twierdzi, że poradziłoby sobie z niedźwiedziem grizzly w walce na gołe pięści. Z jednej strony aż nieprawdopodobne, że aż tylu z nich jest aż tak odklejonych. Z drugiej strony to i tak mniej niż 7% Amerykanów, którzy uważają, że czekoladowe mleko pochodzi od brązowych krów. A jeszcze a propos badania, zaledwie 72% Amerykanów uważa, że poradziłoby sobie ze szczurem, 61% z gęsią, natomiast 8% twierdzi, że dałoby radę słoniowi. USA to naprawdę dziwny naród. Okej, tym walecznym jak kosakowski akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów, tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć.